Okej, siemano wszystkim, z tej strony Turbo, jest to... Jest to League of Legends. Ja sobie wy, wybiorę wszystkie trzy skille. Dzięki, ziom. Yy, pokupuję troszkę przedmiotów. E, jak widzicie, gram Twisted Fate'em w skórce Valet, yy, Valet Kier. Tak się chyba nazywa. E, Valet Kier Twisted Fate. Wow, wow, wow. Mikrofon troszkę. Przepraszam za, za poprzednie, znaczy za teraz, że był gorsze przez chwilę audio, ale trudno. Takie życie. E, gramy sobie Arama i patrzcie. Tak, mogę go z... Tak! Jebać was! Pies cię jebał! Taki wał, suk sukwo! Ale to, ale to jest małe, patrzcie. Dobrze pingować, skurwibąk. <laughs> Zajebiste jest. Mają poczucie humoru w rajocie, skurwibanki. Jego pingować, tego mojego skurwibąka trzeba jechać. Eee. Gdzie jest drugi gnojek jakiś? Tu jest! Nie, nie mogę go spingować, cholera. Wszystko jest w, w kurtach. Taki wał, jeszcze mu nie byłem, dobra. E, zacząłem nagrywać mniej więcej od, od trzydziestej sekundy. I mam nadzieję, że to wygramy. Oni grają strasznie agresywnie, co może być minusem dla nich. O jest, dobrze! <laughs> Pingować skurwibąka. Dobrze! Skurwibączule! Ja sobie wezmę to. <laughs> Tak, bo kto mi zabroni. I karta niebieska na największe obrażenia. Ty skurwibączulo. A masz! Jedz pedale! Akali, w ogóle dużo osób polecało mi Akali, że jest bardzo dobrą postacią. Była w rotacji, zagrałem nią raz czy dwa i jakoś nie szło mi nią za, za rewelacyjnie. Więc o, olałem, ale myślę, że znaczy teraz, jeśli nie będzie znowu w, w rotacji, to po prostu będzie lipa taka tyle, że jego pingować! Tego skurwibączula, eee. Lubisz to, sukwo? Na razie nie było jeszcze First Blooda z żadnej ze stron. Będzie dla nas. I to jeszcze mój First Blood, sukwo! Double kill, bitches! Deal with it! Handluj z tym, sukwo! Kurwa, jeszcze nie, ledwo, ledwo! Fuck this shit! Ja nigdy nie blefuję, ja czasem tylko troszkę... A, fuck this me! Helping please for me! Thank you, bitch. Sorry, Irelia. You are fucking pussies. Dobra. Bam, bitches!
Kurde, bele, lele, bele, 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 bam! Taki walec. Sukwo. Spowolnij gnoja. Eee. I dojechać gnoja. Damn! Jeszcze raz. Tak! Dojechała go ta karta. A, to pedalska gra. Mam dzisiaj dobry humor do nagrywania. Więc jest fajnie. An, Ankę, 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 Ankę. Pięknie. Triple kill prawie. Znaczy, triple kill. Trzy trupy. Jakich ciśniemy po równo. Równo z kurwi banków jadymy. Zjada cię jak na gokartach, cukwo. Trynda małego. Pięknie, Irelio. Ireliuch. Trzeba się formić. Hajs się musi zgadzać. Ja se kupię Rabaduna. Rabadonucha. Mam mało many. Twoja mama. Twoja mana? Jego pingować! Dobrze, gnoja. Ale to jest śmieszne. Ireliuch! Ty! Nie trafiłem. Myślałem, że ja go zabiłem. Lubisz to, sukwa? Pstryk! Mam, mam trochę za mało na razie. A P, fuck this you! A, a se zwiększę mamę. Znaczy, monę. Mamę? Yo, mama? Damage, sukwo! Fuck me! Po co ja tego użyłem? I have no idea. Ale się tepnę tam. Pstryk, sukwo. Lubisz to! Nawet mi dobrze idzie tym. Znaczy, nawet dobrze mi idzie Twisted, ty, tym Twisted Fate'em. Mi, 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 mi po prostu dobrze idzie Twisted Fate'em, bo um, Twisted Fate jest to bardzo lubiana prze mnie, prze mnie, przeze mnie postać. Przetracić to dobra, sprzedam, ale kupię Rabadona. Dobra. Dokładnie, bogowie nie zabiją się sami. Dobra. Je- jedziemy. jedenaście trzy, no proszę, bitch please, wreszcie jakiś aram, którego wygram. Ale nie powiem, e, że strasznie du- dużo problemów było z tym aramem, bo to jest chyba szósta próba. A rzucę w niego kartą, zobaczymy, co się stanie. Nic. Nie, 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 nie mogę go zaatakować.
Eee, bo, bo było... To jest chyba piąta <laughs> próba dołączenia do Arama, bo za każdym razem przy, przy wyborze postaci ktoś wychodził, bo mu postać nie, nie wpasowała się w umiejętności albo gusta, albo biusta. Every day, fuck you tomorrow. Jaka pinda! Pindo! Taki wał! Wbijanie się w nas to nie jest dobry pomysł. Nawet ten, nawet jak na Tryndę. Bo Trynda ma niby tego, tego swojego goda, god moda. God mode. Every day. Every day I'm shuffling. Le pe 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 le pe pe. Pstryk! I spowolnienie. I rzut kartą. Tak. Dobrze idzie. Dobrze bić gnoje. Every day I'm shuffling. Le pe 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 le pe rem, pe pe le. Fakt, oni mają, oni mają Wolibera! On potrafi przerzucać. Bić ją, bić ją! Ona jest sukwą! Uważaj! Bić ją! No ludzie! Ona jest na jednego hita! Pro, plażo, proszę! No! Thank you so much. Dobra, sobie kupię to. Już mam dwieście pięćdziesiąt punktów A P. Wygramy to, sukwo. Czekajcie.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobra. Sorry. Sorry, sukwo. No ładnie. Nawet beze mnie se radzą. Nie zabierać mi farmy, skurwibanki. Ja tu muszę się farmić, sukwo. Trzeba by wreszcie zniszczyć im tą wieżę. Bo na razie jest taka trochę nietknięta. Zależy od ciągnięcia. Jak ktoś ciągnie lepiej, to jest lepiej. Jak ktoś ciągnie gorzej, to jest gorzej, tak? <laughs> Przerzucił woli. Woli go przerzucił. Taki wał, sukwo jeszcze w powietrzu, to by powinien być double kill. Albo jakiś d, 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 albo, albo jakiś, a, ale fajnie by było, gdyby w tej grze były achievementy. To by było śmieszne, wiecie? Zaraz mu się skończy to gówno. I się będzie dało go zabić. Tak jak teraz. Pięknie idzie, dziewiętnaście dziewięć. Ja tam se puszczę. Taki wał, super.
Przeciwnik pokonany.
Trzeba spuszować tą wieżę i to byle szybko. Every day, sleep on the butter. Patrz, jak te, te wieże pięknie się rozpadają, to jest fajne, to jest zarąbiste. Bić tą wieżę, lub sukwy. Makler, bij wieżę. Ja w nią puszczę kartę. Gień, sukwa! Makler, wracaj tu!
Sojusznik pokonany.
Makler. Ja mam karty, makler. Ja, ja, to, ja to ogarnę. Pit trick. Oh fuck this me. Nope. Rzucę w kogoś kartum. Kartuchem. Mm, fuck. You like this, bitch? Uh-huh, you like this. No, I don't like this. Every day. Dobra, a kupię jakieś poty tutaj na manę. T G S O. Tylko pięć mogę mieć. Fuck. Bo te poty na manę się przydadzą, szczególnie na Twisted Fate, kiedy ciągle używam umie umiejętności. Dobrze idzie, za zaraz to wygramy. Nawet nie będę musiał zmniejszać jakości materiału, żeby go wstawić na, na YouTube.
Zniszczyła wieżę.
Przy okazji, jak już, jak już gadam, przypominam, w opisie na dole są linki. Po pierwsze, link do referala w LoLu, jeśli chcielibyście zacząć grać w LoLa i chcielibyście, mm, żebym ja miał z tego P Z i R P ki. Nie, z tego nie mam hajsu akurat, a, aż tak bardzo się nie sprzedałem. Mm, bo z tego się chyba nawet nie da mieć hajsu. No nie się nie, nie da mieć hajsu. Ale dodatkowo są linki do e, World of Tanks, jeśli ktoś chce zagrać i chce z mojego referala, chce, żebym zarobił. E, plus są w, właśnie jest link do e, re, refer, referal do World of Tanks. Jest referal do Duel of Champions i do Runes of Magic. Są, więc jest łącznie... Prawie tą sukwę trafiłem. Szybko! Jaka sukwa? Zadam mu damage! Oh fuck me! Taki wał! <clears throat> Fajny escape mechanizm. Every day, fuck you tomorrow. Damage! Fajnie mi się gra Twisted Fate'em. Była promocja na jego skórkę, to sobie kupiłem, pomyślałem, a bo promocje są rzadko, nie? A skórki są zazwyczaj tak strasznie drogie. To myślałem, a fa fajna skórka, to sobie kupię skórkę do Twisted Fate'a, nie? Why not? Because I can. Cheapers! Cheapers! Nieważne. Cheapers. Tak, to jest Cheapers. <laughs> Hej, Cheapers. Sam e e emaila.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ten starzec po drugiej stronie mostu jest Ale jego latający garnek jest fajny.
Przeciwnik pokonany.
Fajne, fajne masz garnki, ziom. Twisted Fate, rusz dupsko szybciej. Warto, warto. Wartuch, kartuch, kratuch. Fajny ten, fajny, mi się wydaje, że bardzo fajny jest ten skin do, do Twisted Fate'a. Twisted Owned. O, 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 I know, I know, I know, I know. Najlepszy i tak jest, na, najlepsza jest i tak jest Irelia trzynaście cztery. Ja tutaj sześć, trochę lepiej niż Jax, bo mam jednego doda mniej. I know I'm, I'm owned. Czekajcie, niech chłopaki, niech odzyska trochę życia. <laughs> Albo i nie. Taki walec, sukwo. Zależy od ciągnięcia. Sukwo. Tylko ja umiem tak ciągnąć. Znaczy tylko mi umie ją tak ciągnąć. Ja nie umiem ciągnąć. Every day. Fuck. Wieża, it's too strong. Uciekaj, Irelia. Irelia? Tak, Irelia. Bić tą wieżuchę. Wieżucho kratuch. Wyciągnę sobie niebieską kartę, żeby w niego rzucić i dać mu większy damage. Sukwo. Bić tą sukwę. Pięknie idzie. Sukwy się nie dają. Tak, nie twoja drużyna, tylko ja zniszczyłem wieżę, sukwo. Bitch, please. Tak, jeszcze na spawnie ją dojechałem. Tam puszczę kartę. Nie, idiot. Nie chcę tam iść. Taki walec. Jedz, sukwo. G G W P. I okej, materiał strasznie krótki. Nie wiem, ile on trwa. dziesięć minut, piętnaście minut, nieważne. Dzięki za oglądanie, to był e, League of Legends Aram Twisted Fate'em. Zaraz oczywiście pokażę wam statystyki końcowe, więc, więc teraz trzymajcie się ciepło. Pa, pa!